Nordic Walking to aktywność prozdrowotna angażująca prawie 90% mięśni całego ciała. Obecnie tego typu marsze uprawiane są przez miliony ludzi na całym świecie. Za mną klub biegowo-sportowy Aktywnie w Pniewach, który przygotowuje się do zajęć, a moim Państwa gościem jest pani Joanna Świder, fizjoterapeuta i prezes klubu. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Czym dokładnie jest Nordic Walking?
Nordic Walking, jak sama nazwa wskazuje, polega na maszerowaniu. Do maszerowania używamy specjalnych kijków. Tak jak pani wspomniała, ma wpływ na niemalże 90% mięśni naszego ciała. Prekursorami Nordic Walking są Skandynawowie. Powstał w latach 20. XX wieku jako przygotowanie do sportów zimowych, zwłaszcza narciarstwa klasycznego.
Jaki wpływ ten sport ma na nasze zdrowie?
Wpływ ogromny, wszechstronny, wpływa zarówno na poprawę kondycji fizycznej oczywiście, ale też psychicznej. Jeżeli chodzi o fizyczną, no to ze względu na to, że angażujemy niemal całe ciało, poprawia postawę, redukuje wagę, tak, przy użyciu tutaj odpowiednich metod na zasadzie treningu interwałowego. Wspomaga krążenie, podnosi wydolność, wentylację płuc. A tutaj o zdrowiu psychicznym chyba nie trzeba się rozwijać. Każdy wie, jak działa sport.
Dokładnie. Wiele osób twierdzi, że ta dziedzina sportu przeznaczona jest tylko dla seniorów, ale to chyba nie jest prawda.
No nie, absolutnie ja tutaj się również nie zgodzę. Wystarczy spojrzeć na nasze tutaj kółko. To jest tylko część naszych klubowiczów, aczkolwiek wszyscy piękni i młodzi. Takie stereotypy funkcjonują jeszcze, że jest to sport dla seniorów. Chyba ze względu na to, że jest jednym z takich mniej kontuzjogennych sportów, ale oczywiście przy zastosowaniu odpowiednich technik, tak? Ale jak najbardziej jest to sport niezależny od wieku.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Jak sami Państwo słyszeli, Nordic Walking to sport dla każdego.
Dziękuję bardzo.
Zachęcam do pozostania z nami, ponieważ już przy naszym kolejnym spotkaniu rozpoczniemy naszą przygodę z Nordic Walking.
Paulina Królak spróbowała, jak ćwiczy się Nordic Walking. No i zobaczmy, jak jej wyszło.
Nordic Walking to dziedzina sportu, która ma wręcz magiczną moc, dzięki czemu chodzenie wciąga, uzależnia, niezależnie od warunków pogodowych. A ze mną już kolejni goście, uczestnicy klubu sportowego Aktywnie w Pniewach. Pani, pani
Feliksiak Marzena.
Krugiołka Renata.
I pan.
Krugiołka Grzegorz.
Panie Grzegorzu, chciałabym rozpocząć przygodę z Nordic Walking. Proszę mi powiedzieć, czy moje kijki są odpowiednie?
Niestety te kijki są do chodu trekkingowego, więc nie nadają się do Nordica. Do chodu Nordica kijki powinny tworzyć niezależną całość z ręką.
A proszę mi powiedzieć, jaką ustawiamy wysokość kijków?
Kąt w łokciu powinien być równy 90 stopni.
Super. Pani Marzeno, proszę mi powiedzieć, jak się ubieramy do Nordic Walking?
No właśnie ubieram się tak jak ja, czyli kurteczka cieniutka, bo pada deszcz. Pod spodem mamy coś cieplejszego, ewentualnie jakąś termiczną, to zależy. Cebulka, po prostu cebulka.
Ubiór na cebulkę. Pani Renato, proszę mi powiedzieć, jaka jest prawidłowa technika Nordic Walking?
Prawidłowa technika jest tak, wyrzucamy kijki do tyłu, proste plecy i pracujemy łopatkami.
Super, bardzo dziękuję za te wszystkie cenne informacje. To co, gotowi? Ruszamy? Ruszamy!